No dzień dobry, witam się z Wami w nowym vlogmasie. I dzisiaj w planie jest ubieranie oto tej pięknej choinki, która jest nierozłożona. E, później zabieramy się chyba za pieczenie pierników. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No i oczywiście trzeba wyczyścić buty, bo dzisiaj kto przychodzi? Przychodzi dzisiaj w nocy. Dzisiaj na jutro Mikołaj, ale e, na chwilę obecną ja się ubieram. Biorę sobie parasolkę, biorę gruby płaszcz, bo jest mega zimno, minus jeden mi pokazuje. E, więc ubieram mojego misia z Sinsaya. Jest bardzo ciepły, sięga mi za kolano, nie będzie tutaj widać. E, I lecę do paczkomatu, bo czeka na mnie jakaś paczka niespodzianka do współpracy, więc będę musiała pewnie jeszcze dzisiaj zrobić zdjęcia. Nie wiem, jak to ogarnę, ale myślę, że dam radę. No i tak jak mówiłam, jest mega zimno na dworze, pokazuje zero, zero jeden, minus jeden i muszę wziąć parasol, bo pada śnieg. I nie, nie jestem z tych ludzi, którzy noszą parasol na śnieg, ale pada deszcz, śnieg, śnieg z deszczem, później znowu śnieg i tak w kółko, więc a że dopiero wyprostowałam włosy, to wolałabym się trochę zabezpieczyć. I co? I lecimy do paczkomatu. Jestem bardzo ciekawa, co tam do mnie przyszło. Nie przedłużam, lecimy. Chodźcie. Wróciłam, jest zimno, jest mega zimno. A ja oczywiście tu rozpięte, bo guziki zaczynają się odtąd. Ani czapki, ani nauszników. Zmarzłam trochę, ale mam pakę i otwieramy. Nie wiem, co tu jest. Jest, czekajcie, zakryję adres. Jest zaklejone. I otwieram. Co my tutaj mamy? Tutaj mamy coś czarnego. O matko, jak to się mieni. Ojejku. Jestem mega ciekawa, co to jest.
Wow. O, wow. Tutaj dwie nitki wystają. Ale to nic, zaraz to obetnę. Nie wiem, czy wy widzicie, jak to się mieni, ale to jest... Dół jest taki drapowany. Myślę, że to będzie idealna propozycja na święta, ale ten materiał... Ja pierdzielę. Czekajcie, zapalę wam światło. Spójrzcie tylko na to. Później wam pokażę na przebitkach, ale jest mega. Ja pierdzielę, jakie to jest piękne. Kurde. Jest cudowna. Ten dekolt i, i w ogóle długość. Ja jej nie mam ubranej, ja się zachwycam, ale jest piękna. Jezu. I to jest oczywiście z pakutem. Ja pierdzielę. Trzęsą mi się ręce. Ręce. O wow. Dobra. I tutaj też mamy z pakutem. I tutaj mamy... To jest taka czarna sukienka. Bardziej trochę e, prosta, elegancka. Rękawy mają gumkę. Na ramionkach gumka. Dekolt jest w serduszko. Myślę, że będzie pięknie się układał. I rozcięcie, które pewnie też zrobi mega robotę. Odcięcie pod biustem. Później przymierzę i Wam pokażę, ale jest... Ja jestem zachwycona. Ta jest piękna, ale chowa się przy tej. No ta to jest obłęd. Ja pierdzielę, nie? Jezu. Nie, nie mówię specjalnie tego, że dostałam e, za darmo te sukienki. Po prostu jest cudowna. I brokat e, nie zostaje na, na dłoniach, na ciele. Sztos. Idę teraz przymierzyć i Wam pokażę. Ale najpierw chyba kawa i, i zabieram się do roboty, bo mam dzisiaj potąd pracy.
Więc lecimy na kawę. Jako że znalazłam chwilę i usiadłam sobie przy tej oto pięknej choince, to chciałam Wam opowiedzieć kilka słów o świecach. Ostatnio w Biedronce była promocja na świece jeden plus jeden. Jedną kupowaliście w normalnej cenie, a druga była za darmo. Więc ja sobie kupiłam tyle świec. Wiem, że to jest yy, nienormalne, ale te świece chyba były po piętnaście złotych, o ile się nie mylę, albo po dziewiętnaście, nie pamiętam. To jest świeca y, zapachowa z naturalnymi olejkami. Taka świeca zapachowa, która pach, pachnie obłędnie. W czarnym opakowaniu jest bardzo ładna, taka klasyczna. Pachnie cudownie, ten zapach jest tak świetny. Jak będziecie w Biedronce, to musicie to zobaczyć. Normalnie pachnie jak w jakimś drogim hotelu albo coś takiego i ma taki fajny knot. Myślę, że to nie jest ostatnia świeca, którą mam właśnie w tym zapachu i z tej firmy. Ale mówię, pachnie obłędnie. Jak będzie tak pachniała w domu, to chyba wykupię wszystkie w tym zapachu. Ale niestety tej jeszcze nie odpalimy. Kolejna to jest taka świeca zapachowa z naturalnymi olejkami z tej samej serii. I tutaj jest chyba jakaś kwiatowa. Ta już jest natomiast w jasnym szkle. Prezentuje się tak bardzo ładnie też. I też pachnie, ta pachnie bardziej taką świeżością. Dla mnie ta pachnie takim czystym, wysprzątanym domkiem. Świeże pranie, kwiaty na stole i nic więcej nie potrzeba. Też jest bardzo, bardzo piękna. Co tutaj mam? Jakąś krechę? A nie, sorry, mam brudny aparat. <laughs> Oj, Natalka, Natalka. Dobra, lecimy z kolejną. Zmarzłam, aż kataru dostałam. Lecimy dalej. Tutaj mamy taką świecę zapachową, owocowa. I ta już jest taka z metalowym, z metalową pokrywką. Ma dwa knoty. Wzięłam ją, bo jest, jest duża, więc myślę, że będzie fajna. Nawet tutaj latem na taras sobie postawimy. I też pachnie bardzo ładnie. Chciałam Wam dać powąchać, nie?
Ma dwa knoty. No ale chowa się, zapach się chowa przy tej ciemnej, nie? Naprawdę Wam polecam. Jak będziecie w Biedronce, to sobie zobaczcie zapach. Tutaj mam trzy takie świece, różne kolory. Tutaj mamy taką czerwoną i ją chyba sobie zostawię na walentynki, na luty. Bo no nie wypalę tego do lutego na moje palenie. I ta ma dwa knoty również. Opakowanie jest fajne w takim szkle matowym, bardzo grubym. I też ma dwa knoty. I tutaj właśnie nie czuć, jak ona pachnie, dopiero jak potrzecie palcem. I przy... O, ta świeca uwalnia zapach dopiero gdy wosk się roztapia, robi się ciepła, pod wpływem ciepła. Ona zaczyna pachnieć. I właśnie jak potarłam palcem, to pachnie fajnie. Kolejną zostawię sobie na wiosnę, bo mam jakieś inne świece, jeszcze takie świąteczne, więc no nie wypalę teraz wszystkich. A ten kolorek zielony bardzo mi się kojarzy właśnie z wiosną. Myślę, że na Wielkanoc nawet będzie super. Jest taka zielona, ładna. Z takiego samego matowego szkła. Też ma dwa knoty. I właśnie ta pachnie taką wiosną. Nie wiem dlaczego, ale może dlatego, że jest ten kolor, mi się tak kojarzy, ale właśnie pachnie wiosną. I ostatnia, która oczywiście będzie na teraz, na ten sezon grudniowy. I tak pewnie w grudniu nie wypalę, będzie na styczeń i jeszcze mi pewnie zostanie. To jest taka Winter, Winter Wonders. I tutaj mamy nuty głowy bergamotka, cytryna, nuty serca zielony musujący i nuty bazy drzewo cedrowe i piżmo. I opakowanie prezentuje się tak. Jest cudowna, nie jest taka typowo biała, tylko jest taka szara. I ta też pachnie bardzo, bardzo pięknie. Ojejku. O, kotek do mnie wskoczył tutaj. Dobra. O Jezu, jak to pięknie pachnie. A tutaj w tej zielonej nuty, o widzicie, nuty głowy to jest jabłko, gruszka, pomarańcza. Nuty serca jaśmin, białe kwiaty, zielona nuta, nuty bazy, drzewo cedrowe, bursztyn, wanilia i piżmo. A w tej czerwonej mamy nuty głowy ananas i jabłko, nuty serca białe kwiaty, zielone liście i nuty bazy piżmo i liście klonu. Ale mówię Wam, sprawdźcie sobie tą, bo ta jest obłędna.
To jest wyprodukowano tylko właśnie dla Biedronki, więc... O Jezu, ja bym mogła to wąchać, wąchać. Dobra, chowam to. I co? I robimy miejsce pod choinkę, w końcu ją ubiorę. I później otworzymy sobie kalendarze, bo jestem jedno okienko w tył, czyli wczorajsze, dzisiejsze, więc znowu otworzymy po dwa okienka. I to jest najlepsze w takim późniejszym nagrywaniu vlogmasa. Prawda, Kiciulku? Prawda? O, kotek jest smutny. Jesteś smutnym kotkiem, czy nie? Wiesz, o co mi chodzi? Nie wiesz? Ja też nie. Misiu ojciec mój. Dobra, uciekam robić kawę. No, kot mi uciekł. I się zabieram. Hejka, witam się z Wami już trochę później z ubraną choinką. Tylko muszę dokupić łańcuchy, bo wygląda trochę tak pusto w środku. Ale otwieramy kalendarze. Ja jestem ogarnięta, bo robiłam zdjęcia i nagrywałam filmik na Insta w tej pięknej sukience. Więc zaczynamy. Jako że wczoraj nie nagrywałam, to otwieramy dzisiaj dwa okienka. I lecimy z numerkiem, który był wczoraj czwarty. O dobra, tu mam. Tu jest na samym dole. I otwieramy. Dosyć spore opakowanie. I mamy tutaj balsam do ciała, który pewnie też pięknie pachnie. Bardzo ładnie pachnie. Odstawiamy i otwieramy okienko numer pięć, gdzieś mi migło tu. O, dosyć też spore. Uuu, tutaj mamy coś, mamy. I tutaj mamy żel pod prysznic. Pewnie o tym samym zapachu. Cudownie pachnie. Tutaj na opakowaniu widzę zwierzątka ubierają choinkę. I tak się składa, że my dzisiaj też ot- otwierają choinkę, chyba powiedziałam. Ubierają choinkę. I my też dzisiaj ubieraliśmy. I dobra. Szukamy tutaj okienka numer cztery. Tu jest.
I tutaj mamy żel pod prysznic z takim pięknym bałwankiem. I piątka. To jest. Ciekawe, czy nie będzie balsam do ciała. Nie, tutaj mamy taki żel. Chyba do twarzy. Bardzo ładnie pachnie. Dobra. Ja się ogarnęłam, tak jak mówiłam, do tych zdjęć. Mam taką ładną kokardkę. Cały czas się zachwycam tą sukienką, ale jest cudowna. Zapraszam Was na mój Instagram, bo tam będziecie mogli zobaczyć rolkę i zdjęcia właśnie w tej sukience. I co? Ja kończę tego vloga. Jutro przychodzi Mikołaj, więc myślę, że też coś nagram. I widzimy się już jutro chyba nie, w sobotę na pewno. Pa!